Kolejne psy uratowane z bestialskiego azylu. Tym razem chodzi o miejscowość na Mazurach. Podobnie jak niesławne Radysy, schronisko w Bystrym przez ponad dwadzieścia lat odławiało i przetrzymywało psy z gmin za publiczne pieniądze. W schronisku przebywały podczas podjętych czynności sto czterdzieści dwa psy w skrajnie trudnych warunkach, nie spełniających żadnych standardów niezbędnych do zachowania dobrostanu zwierząt. piętnaście uratowanych psów trafiło do azylu w Tczewie. Potrzebna jest pomoc.
E, Psiaków trafiło do nas łącznie piętnaście sztuk. E, No, wejście tam to był naprawdę szok, niedowierzanie, że jeszcze takie miejsca istnieją, że te psiaki naprawdę siedzą tam po kilka lat, y, nie wychodzą na spacery, bo wolontariat tam też był bardzo słaby. Adopcje bardzo rzadkie, bo niestety ludziom pracującym tam nie zależało na wydaniu psów. Y, Wszystkie najgorsze przypadki, chore, jakieś zranione psiaki były wrzucone w jeden budynek. Wszystkie razem, bez oddzielnych jakichś boksów, bez jakiegoś stałego leczenia, pozostawione po prostu tak jakby na śmierć. Dwa psiaki były u nas, co trafiły do nas, są w najgorszym stanie. Jest to malutki psiak, około cztero-pięcioletni, kudłaty, taki fajny, troszkę w typie sznaucera, bez tylnych łapek. Nie wiemy, co się stało, co się wydarzyło, ale po prostu jakoś sobie radzi, ale jego przyszłość jest nam nieznana. E, Drugi psiak bardzo wystraszony, taki fajny, marmurkowaty, z wielką raną na łapie, ponieważ ktoś nie złożył mu łapki po jakimś wypadku lub po czymś i po prostu ta rana się bardzo źle skleiła. E, Psiaki teraz przechodzą kwarantannę, były oglądane przez lekarza, większość jest w dobrym stanie, są tylko troszkę zatłuszczone, bo to też może być powód, że jadły po prostu coś bardzo niedobrego, co tylko je tuczyło, a nie dało żadnych witamin. E, Po kwarantannie wszystkie psiaki będą miały album adopcyjny, każdy psiak zostanie oczywiście wysterylizowany i wykastrowany. Nie będziemy im szukać nowych domków. Psiaki są naprawdę fajne, większość jest wesołych, bardzo kontaktowych do ludzi, bardzo mądrych, potrafią nawet podstawowe jakieś sztuczki, więc myślę, że będą fajne psiaki dla przyszłych właścicieli.
Tradycyjnie w okresie zimowym azyl czeka na naszą pomoc.
E, Na pewno karma jakiejś dobrej rako- jakości dla właśnie starszych psiaków, bo ich też jest trochę, y, właśnie może jakaś wysokokaloryczna, żeby po prostu te witaminy po prostu nabrały. Również na, bardzo nam się przyda teraz makaron, ponieważ robi się coraz zimniej, zaraz zaczniemy gotować po prostu tym psiakom. I również bardzo nam się przydają obroże, bo jednak tego mamy deficyt, to się szybko psuje, a bardzo się przydaje dla psiaków.
Więcej o losie psów odebranych z piekielnego schroniska możemy znaleźć na stronie w w w kropka ratujemy zwierzaki kropka p l łamane przez Bystre. Psy na szczęście są już bezpieczne i czekają na nowy dom.